No, ale wracając, o czym to ja mówiłem, pan zapytał o, o świecznik chanukowy.
Wyznanie, tak.
Szanowni Państwo, no naprawdę warto się odnosić do faktów. Obok tego świecznika był wyeksponowany portret niejakiego Schneersona, patrona sekty Chabad Lubawicz, który za życia mówił otwartym tekstem to, czego zresztą sam nie wymyślił, tylko to, co wszyscy talmudyści mówią o nas, o nieżydach, o gojach, żeśmy bydłem, że nie jesteśmy ludźmi, tak? <laughs> Że nam ludzkie, ludzka godność, więc i ludzkie prawa nie przysługują. Ja jestem zwolennikiem równości wobec prawa. Równości wobec prawa. Ludzie są różni, ale w swoich odmiennościach wszyscy powinni móc liczyć na to samo traktowanie przez własne państwo. No i ja się nie zgadzam, żeby w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie prawa stanowimy, przynajmniej w teorii, <laughs> żeby celebrowana była nierówność wobec prawa. Do czego to prowadzi? No to widzimy, trwa ludobójstwo żydowskie na Palestyńczykach w Gazie właśnie pod takimi hasłami. I to I to ministrowie, generałowie, rabini państwa położonego w Palestynie mówią o Palestyńczykach, że to nie ludzie. I ja nie chcę, żeby potem ktoś, panie redaktorze, żeby nawet nie mnie, tylko moim dzieciom, żeby ktoś wypominał, że takie rzeczy się działy, a myśmy tutaj celebrowali tych rasistów. I oni się obnosili ze swoim rasistowskim przesądem. Ja jestem wyzbyty rasistowskich przesądów i jestem przywiązany do zasady równości wobec prawa. I o to tutaj chodzi.